AVS Media Demo,
Taka była umowa?
No halo.
Halo?
Bo coś mi przerwało przez chwilę.
No taka była umowa?
Ale jaka umowa?
Halo, no pytam się.
No niech pan powtórzy jeszcze raz.
No umowa, no mówię, no przyszedłeś, okej, przyszedłeś, załóżmy, no mówiliśmy, nauka jest nauką, załóżmy
Bo nie...
AVS Media Demo,
1000 zł masz za naukę, potrzebujemy odpowiedzialną osobę.
No tak, no tam 6 zł na godzinę miało być, tak?
Można powiedzieć, że jeszcze powiedzmy, no nie wiem, 2 dni przed tym, to żeś mówił, że jesteś powiedzmy pewny, już nawet zacząłem tam mówić, że już musimy sobie zacząć chyba coraz bardziej ufać, a ty widzisz, 2 dni minęło i po prostu rezygnujesz z pracy.
AVS Media Demo,
No proszę pana, no bo...
I przychodzi mnie tutaj straszy, jakieś pieniądze, że chcesz.
No...
Jak jest umowa, to jest umowa.
Ale czemu mam nie mieć pieniędzy, skoro przepracowałem 90 godzin w maju i zrezygnowałem z pracy i poszłem do lepszych perspektyw, tak?
Michał, ale ja ci nie dałem tych pieniędzy. Michał, ale ja cię nie zatrudniałem po to, żebyś ty sobie u nas tam zarobił czy dorobił coś, tylko żebyś u
AVS Media Demo,
No ale też nie przyjeżdżałem po to, żeby sobie posiedzieć i nie pracować.
nas pracował. Rozumiesz?
Przecież też pracowałem, ile tam, w środę nawet 13 godzin zrobiłem z panem, to przecież też nie stałem, nie siedziałem, tak?
Zgadza się. Ja nie mówię, że nie robiłeś, ale jakbyś, może inaczej, jakbyś przyszedł
No.
AVS Media Demo,
pierwszego dnia i powiedział, że ty chcesz sobie powiedzmy dorabiać, to byśmy cię nie wzięli. Ty jednak się zaangażowałeś, że tak powiem, i powiedziałeś, że będziesz pracował u nas. Dlatego żeśmy poświęcili myśl i czas, żebyś się uczył.
No tak, no ja tak powiedziałem, zgadza się. Powiedziałem, że będę pracował, tylko że tak, tylko że dostałem lepszą propozycję po prostu pracy.
Dokładnie. No i
Dlaczego ja mam nie iść do lepszej propozycji pracy, prawda?
AVS Media Demo,
możesz iść, Michał, możesz iść, ale nie żądaj ode mnie pieniędzy.
Czyli co, czy teraz muszę wam zapłacić pieniądze, żeby odejść od was? No to dla mnie bez sensu, prawda?
Michał, ty to nie wiem, naprawdę czegoś nie możesz zrozumieć. Przecież patrz, prosta piłka. Przyszedłeś pierwszy raz kiedyś, powiedzieliśmy ci, że się uczysz, pracujesz u nas, dostajesz pieniądze.
AVS Media Demo,
Dobrze, ale proszę pana, czy pan wie, co będzie za tydzień czasu?
Nie pracujesz, rezygnujesz, nie dostaniesz. Ale taka była umowa? Że jak zrezygnujesz, nie dostaniesz?
Ale co zrozumiałem, nie dostanie.
Była umowa? Z pracy.
No, że jak zrezygnuję z pracy, to nie dostanę pieniędzy, taka była umowa?
Zrezygnowałeś z tej pracy.
No chyba nie bardzo, no bo ja rozmawiałem później z Damianem no...
AVS Media Demo,
Taka była umowa.
Ale chwila, moment, ja rozmawiałem później z Damianem, że ja takiego czegoś nie toleruję, ja takie rzeczy ja nie chcę.
Nie, taka była umowa.
No bo ja muszę w takim razie zapłacić panu, żeby odejść z firmy.
Michał, ja ci powiem tak, ja uważam, że każdy jest człowiekiem. Ja cię nie chciałem oszukać, umowę miałeś i warunki przedstawione jednoznaczne i w jakiś tam sposób czytelne, nie było nic tam, wiesz, coś poza tobą.
AVS Media Demo,
Jeżeli tego nie potrafisz docenić, idź sobie załatwiaj sprawy, nie ma sprawy, bo ja cię do tego nie przekonam. Uważam, że ci się należy, proszę cię bardzo i już. No i się tam spotkamy, nie wiem, w sądzie czy gdziekolwiek, no
AVS Media Demo,
Tak, no bo innej sytuacji ja to nie widzę w tym momencie, bo ja się też kłócić o swoje ja nie chcę.
bo nie wiem, gdzie ty tam pójdziesz. Michał, ale naprawdę z mojej... Nie kłóć się, Michał, ja też się nie kłócę. Ja uważam, że jak rozmawiam z człowiekiem, to jest tak...
No dobrze, no. Ja chciałem załatwić z panem po prostu jak mężczyźni sprawę.
Michał, poczekaj, mogę jeszcze coś powiedzieć?
Oczywiście, że pan może powiedzieć, nie ma problemu.
Słuchaj, patrz, załóżmy, pożyczasz koledze, nie wiem, 100 zł, umowę z nim spisujesz,
AVS Media Demo,
Jeszcze raz.
jako 100 zł, jakbyś koledze pożyczył jakiemuś, spisujesz umowę, Nie.
No nieraz spisuję, jak kurde mam mieć jakieś tam problemy później, prawda?
No dobra, no nieraz, no to jakby było, że 100 tysięcy pożyczał, ale nie 300 zł załóżmy.
AVS Media Demo,
No tak, ale proszę pana, 530 zł, to też raczej tu na ulicy nie leży, a ja na przykład mógłbym za 530 zł 2 tygodnie jeść.
I tu się, ale słuchaj, ale daj mi powiedzieć, ale daj mi powiedzieć tylko. Jak mówi ci kolega, że ci odda to 100 zł, to znaczy, że ci odda, nie? I mu wierzysz na słowo, na zasadzie, że on ci powiedział, ty mu wierzysz, bo powiedzmy tam każdy jest człowiekiem.
AVS Media Demo,
Po prostu to jest jakaś taka elementarna, że tak powiem, sprawa. I tak samo tutaj. Umawialiśmy się tak, ty robisz inaczej. Po prostu jesteś dupkiem, jak zaczniesz tam gdzieś walczyć, nie ma sprawy. Ja wiem, że jesteś dupkiem. Jeżeli nie, możesz, jak się załóżmy nie trzyma, możesz sobie iść zmienić pracę, bo wiadomo, nikt nie jest przykuty do tego, powiedzmy,
AVS Media Demo,
No właśnie, o to mi chodzi, dlaczego ja mam się, proszę pana, nie rozwijać w takim bądź razie.
nie wiem, do jakiejś pracy. Czy...
Jestem młodym człowiekiem, chciałbym się rozwijać, prawda?
Masz się...
Mam takie prawo się rozwinąć, tak? Wie pan, wie pan, wie pan, no dobrze, ja też życzę panu
Rozwijaj się, Michał, naprawdę, ja ci życzę wszystkiego najlepszego.
AVS
wszystkiego najlepszego.
Myślę, że świata Michał, naprawdę szerokości.
Media Demo,
Cześć.
No. Halo. W urzędzie pracy i byłem też w skarbówce i zaraz jadę też do Piotrkowa, do PIP-u, do Państwowej Inspekcji Pracy.
AVS Media Demo,
Chciałem się tylko poinformować właśnie, że będę takie rzeczy teraz dalej działał. Jeżeli nie macie zamiaru zrobić w tą stronę, no to jest bez sensu.
No to działaj.
No niestety, no muszę tak będzie działać, no bo nie chcecie mi oddać pieniędzy, które pracowałem, to trudno, że ja za darmo tam nie będę siedział.
Też poradzę.
AVS Media Demo,
Michał, miałeś siedzieć trochę inaczej, także mi się wydaje, że to nie jest tak zupełnie tylko moja wina. <clears throat> Także no, jak czujesz.
Nie no, przecież ja nie będę wam płacić, żeby odejść z pracy, no bez sensu, ty człowieku, ty. Mam inne pieniądze i...
No ale no to, ale, słuchaj, co zrobiłeś, powiedzmy, nie wiem, jak już tak rozmawiamy, że zarobiłeś dla nas złotówkę chociaż?
AVS Media Demo,
Ale słuchaj, no jak miałem zrobić wam, no co, nie pracowałem? Stałem cały czas, kurde, no co ty? 8 godzin dziennie pracowałem, 90 godzin przepracowałem w maju, a teraz wy pieniędzy mi nie chcecie oddać.
No, tam 90 godzin to żeś chyba mocno zaokrąglił, bo tam, nie wiem, tam minus, <clears throat> nie wiem, urlopy i nie urlopy, które żeś brał, nie wiem, tak
AVS Media Demo,
Ale te urlopy to ja nic nie wliczałem przecież, bo urlopy miałem bezpłatne, o co ci chodzi ty?
samo. No dobrze, i wiesz, kiedy masz urlop?
Co?
Jak przepracujesz, nie wiem, tam cały miesiąc, to masz chyba półtora dnia.
No dobrze, ale słuchaj, urlopy miałem bezpłatne po pierwsze i to jeszcze nawet nie było umowy, no to jakie kurde urlopy ty mówisz?
AVS Media Demo,
Ja nie muszę mieć żadnego usprawiedliwienia, skoro ja nie mam żadnej umowy ani nic.
No dobrze, no to nie wiem, przecież tak samo, nie wiem, to nie miałeś mieć umowy, czy coś trzeba było, nie wiem, wziąć, posiedzieć i w jakiś sposób słuchaj, się
AVS Media Demo,
Skoro 15 miała być wypłata, a wy mi tu później mówicie, że 24, ja już wywąchałem, że jest coś nie tak, bo już jakaś nieuczciwość z waszej strony była, więc ja się zabezpieczyłem i chciałem odejść.
przyłożyć do tego, a siedzisz powiedzmy, Michał, nie pieprz mi głupot przynajmniej, bo wypłata z tego, co ja się orientuję, to jest po przepracowaniu, kurwa, jakiegoś okresu.
AVS Media Demo,
A co ty żeś przepracował?
No słuchaj, ale wcześniej, ale moment, a wcześniej co powiedzieliście?
Weź mnie nie denerwuj takimi tekstami swoimi.
Że 15 wypłacicie mi pieniądze. Tak powiedział.
No dobrze, za przepracowany miesiąc, tak? Czyli jeżeli pracujesz cały miesiąc, to do 15 masz wypłatę, kurwa. No chyba tak jest wszędzie, do chuja pana, nie wiem, co ty jesteś niepoważny człowiek?
AVS Media Demo,
Słuchaj, ty sobie powiedzieć nie, 15 mieliście wypłacić mi pieniądze, 15 nie wypłaciliście mi pieniędzy, no i co ja zrobię? No nic, no trudno, teraz to...
Ale do jakiego 15? Przepracowałeś do 15, żeby mieć, znaczy przepracowałeś cały miesiąc, żeby mieć do 15 wypłatę?
Słuchaj, rozmawialiśmy w samochodzie, jak już rozmawialiśmy? Że
AVS Media
No
zapłacicie mi za te 2
Demo,
dobrze, bo miałeś pracować i człowiek chciał ci iść na rękę, a wypiąłeś się dupą, no to kurwa co ja mam ci, nie wiem, teraz pieniądze dawać powiedzmy za to, że sobie rzeczywiście postał parę dni?
tygodnie. Moment. Ja nie stałem parę dni, tylko pracowałem, już jak po pierwsze. Bo normalnie pracowałem z swoim ojcem,
No.
AVS Media Demo,
później on wyjeżdżał, sam pracowałem, to się nic nie działo jakoś, tak?
<clears throat> Dobra, Michał, nie wiem, czujesz potrzebę pójścia do...
No oczywiście, że czuję potrzebę człowieku, ja 85 czy 90 godzin, to nie będę przecież nie wiadomo co robił, ty. Ja przez te 2 tygodnie mogłem szukać sobie pracy spokojnie.
AVS Media Demo,
No dobra, ale miałeś pracę.
No.
Ale miałeś pracę, nie wiem, poszedłeś na jakieś tam warunki, powiedzmy, żeśmy się dogadali, byłaby umowa o pracy, byłoby wszystko.
Słuchaj, w samochodzie jak już rozmawiali, powiedz jak rozmawialiśmy. Za te 2 tygodnie z maja, od 1 do 15, rozmawiałem z tobą, od 1 do 15 mieliście wypłacić mi
Michał, a rozmawiałeś? Dobrze, rozmawiałeś.
AVS Media Demo,
pieniądze i od 15 miało być nowe naliczanie na przyszły miesiąc, że będę miał przez cały miesiąc później zapłacone. Tak rozmawialiśmy?
No dokładnie, bo tak miało być. A to moja wina, że zrezygnowałeś?
No właśnie, no to dlaczego tych pieniędzy nie dostałem? Słuchaj, ty powiedziałeś, dobrze, powiem ojcu, na drugi dzień pieniądze dostaniesz. Ja przychodzę do pracy, a ojciec mówi, żadne pieniądze i tyle.
AVS Media Demo,
No to ja nie rozumiem.
Znaczy powiedział ewentualnie, że da ci po prostu, bo akurat nie miał przy sobie, to ci powiedział, że da ci w przyszłym tygodniu i tak ci w ten sposób ci powiedział. I nikt cię nie chciał ani w żaden sposób jakoś tutaj, nie wiem, ocyganić, ani nic. Także, a ty, że żeś sobie zrezygnował z tematu
AVS Media Demo,
Słuchaj, zrezygnowałem, bo poszedłem na lepsze warunki.
jakiegoś, no to to jest twoja wina, tak?
Słuchaj, ty też byś poszedł chyba gdzie indziej, jak większe pieniądze możesz zarobić, tym bardziej, że w Polsce jest chuj nie praca.
A kto ci powiedział, że na przykład, nie wiem, 2000 zł, to ty byś nie zarobił? Nie wiem, rozmawiał ktoś z tobą w ten sposób?
AVS Media Demo,
Słuchaj, teraz to i tak już jest temat nieważny, tym bardziej.
No nieważne, bo
Ja teraz będę chciał walczyć o swoje i na pewno będę walczył do końca, choć ja bym miał nawet przegrać. Mnie to nie interesuje, ja będę zawsze o swoje walczył.
no to ważne, Michał, no ważne.
Ja teraz czekam na znajomego i zaraz jadę do Piotrkowa, bo u nas nie ma PIP-u, tylko trzeba do Piotrkowa jechać.
AVS Media Demo,
No to jest, no jak uważasz, że tego, nie wiem,
Tak mnie skierowali przynajmniej.
ani żeś nic tam nie mówię, nie przepracowałeś w żaden sposób tego uczciwie, co nawet miałeś przepracować, także idź, nie wiem, za stanie i za
AVS Media Demo,
To miało być przyuczenie, tak?
poznawanie.
Przyuczenie?
No dokładnie, miało być przyuczenie.
No, dlatego przez pierwszy miesiąc zaoferowaliście mi 1000 zł, czyli jakieś tam 6 zł na godzinę, tak?
No nie wiem, no jeżeli tak uważasz, to tak policzyłeś, no to może i tak wychodzi.
No tak wychodzi mniej więcej policzone, bo z swoim ojcem rozmawiali, to 6 zł na godzinę.
AVS Media Demo,
No i przepracowałem te 90 godzin, dobrze, te 88, może te 2 godziny wcześniej, nie ma sprawy. No ale jakiekolwiek pieniądze są, tak? Tam jest 520, 530 zł. Dobra, szlak trafił już te 30 zł, nie ma sprawy. Te 500 chociaż moglibyście mi tylko wypłacić, ja już mam z głowy wszystko, dziękuję, bo ja też, kurna, mam wszystko, kurna, zablokowane, muszę, kurna, też dać mamie na życie, chciałem, kurna, zapłacić te rachunki, jestem ujebany teraz zdrowo.
AVS Media Demo,
Teraz muszę iść, kurna, do kolegi, poprosić go o pożyczkę, poopłacać to wszystko.
No dobrze, ale no to nie wiem, no to... Ale ty masz do mnie pretensje, przecież to ty zrezygnowałeś z pracy,
AVS Media Demo,
Ty jesteś szefem i ojciec jest szefem, ja nie wiem, z kim mam rozmawiać o tych pieniądzach, tak?
a nie to ciebie, tobie ktoś podziękował, tak?
Z kim mam rozmawiać o tych pieniądzach?
Generalnie jak o pieniądzach jako taki, to sobie zadzwoń do ojca, nie wiem, ci wyjaśnię jeszcze raz powiedzmy, nie wiem, mówię. Umawialiśmy się, co prawda to nie było spisane w żaden sposób ani nic, bo powiedzmy, no trudno jest w przeciągu tam, nie wiem, 2-3 dni coś tam tutaj pisać.
AVS Media Demo,
Ale jeśli nawet to na okres próbny przepracowałem te 3 tygodnie, bo za kwiecień mi wypłaciliście pieniądze, tam tydzień czasu było, te 275 zł, wypłaciliście.
No tak.
To jaki jest problem wypłacić teraz od 1 do 15? Skoro już byłem bardziej związany i skoro już lepiej mi szła ta praca.
AVS Media Demo,
<clears throat> Ale co byłeś lepiej związany? No tak byłeś lepiej związany, że żeś, nie wiem, powiedział sobie, że sobie idziesz, tak? Ja ci powiem tak, generalnie umowa...
No to co, ale to miałem was padać na kolanach, jeszcze wam zapłacić, kurwa, że chcę odejść od firmy?
No nie, ale nie, była umowa, że powiedzmy, nie wiem, pracujesz, nie wiem, załatwiamy z urzędem pracy wszystko, powiedzmy, jakieś tam te formalności, które miały być, nawet, że tak powiem, nie było na to czasu ani nic.
AVS Media Demo,
Co ty ode mnie oczekujesz? No to naprawdę jesteś taki, no nie wiem, dziwnie mało poważny. No to tak jak...
AVS Media Demo,
No, ale po prostu chciałbym swoje pieniądze, jeżeli nie chcecie wypłacać, to przecież trudno, przecież ja się z wami nie chcę kłócić, nie ma sprawy. Ja nie chcecie załatwić tego normalnie jak ludzie, przez telefon polubownie, no to przecież możemy się bawić, przecież mi to przeszkadza.
Właśnie,
Słuchaj, 500 zł mi tą drogą tu na ziemi nie leży, ja nie poniosę 500 zł od tak.
AVS Media Demo,
przede wszystkim właśnie, nie rozmawiałeś na telefon, bo trzeba było przyjść i też normalnie pogadać. A załatwiłeś tak jak temat, jak załatwiłeś, a oczekujesz ode mnie...
Słuchaj, ty mi obiecałeś po weekendzie, że do mnie zadzwonisz. Weekend minął, nie zadzwoniłeś, no to sorry bardzo, ja mam się chodzić i prosić o swoje pieniądze? Chyba nie bardzo.
AVS Media Demo,
Chyba to jest chyba raczej już niepoważne, bo miałeś zadzwonić do mnie. Albo ja dzwonię do ciebie, kiedyś, jak dzwoniłem do ciebie, powiedziałem, że rezygnuję z pracy, bo dostałem lepszą ofertę w Las Vegasie, jako serwisant maszyn.
No to miałem zadzwonić. No.
No, a teraz kurde co?
No.
I powiedziałeś, dobra, ty, to po weekendzie ci odezwę trochę pieniędzy.
AVS Media Demo,
No i po weekend minęło i się ty nie odezwałeś.
<clears throat> Znaczy nie to za no bo zadzwoniłeś wcześniej, no nie wiem, to i tak bym ci zadzwonił, i tak bym ci zadzwonił, także to nie jest tam jakaś kwestia, nie wiem, telefonu.
No to i tak byś zadzwonił, tak byś powiedział, sorry, nie wypłaci mi się pieniędzy, rozmawiałem z ojcem. <laughs> No to jest bez sensu. Nie ma sprawy, no ja tam za darmo nie siedziałem na pewno.
AVS Media Demo,
Ja rolek kurwa ciężkiej też sam chyba nie nosiłem, prawda? Nosiłem z twoim ojcem, z twoim bratem i co?
No sam nie nosiłeś, masz rację.
No.
Dobra, Michał, generalnie tak, no mówię, nasze stanowisko jest, wyciućkałeś nas, powiedzmy i tak dalej.
AVS Media Demo,
Ci wycieczkałem, powiedz, na co ci wycieczkałem?
<clears throat>
Na pieniądze? Na te 6 zł na godzinę? Z czego jak jechałem rowerem, czy autobusem, czy samochodem, 10 zł mnie kosztowało to dziennie, to 38 zł.
Ale no to trzeba było się nie zgadzać, no. Ale no to było się nie zgadzać, no to no teraz do mnie problem, że no żeś się zgodził, kurwa, przecież nikt ci nie mówił, że będziesz miał, nie wiem, takie pieniądze.
AVS Media Demo,
Miało być na zasadzie, że kurwa, żebyś troszeczkę zaczął pracować i żeby to miało ręce i nogi, bo to samo, co ty robiłeś, to zrobiłbym ja czy ojciec, tak? Czyli w żaden sposób nie byłeś nam jakoś tak bardzo niezbędny do tego, aby tutaj powiedzmy, człowiek chciał dać ci, nie wiem, pracę, żeby to było wszystko okej, a ty to sobie olałeś, no i masz do mnie jakieś pretensje, no to
AVS Media Demo,
Jak olałem? Ja po prostu powiedziałem, że odchodzę, bo dostałem lepsze warunki, prawda?
przecież nie.
No to chyba ty też jakbyś dostał lepsze warunki w innej firmie, zarabiałbyś kurna 100% więcej, to byś nie poszedł gdzie indziej?
No dobrze, no to zobaczymy, jak będziesz zarabiał te 100% więcej.
AVS Media Demo,
No to daj ci Bóg zarabiać, nie wiem, te takie, nie wiem, sobie pieniądze i od razu pewnie też nie będziesz tam musiał, nie wiem, pracować. Także nie wiem, naprawdę.
Nie, dlaczego pracować? Ja znam się na informatyce, na komputerach, ja tylko podłączam sobie maszynę i
Dobrze, mówię, chcesz tam o czymś, nie wiem, porozmawiać jakoś, nie wiem, coś, to zadzwoń sobie do ojca, bo ja tu też aż taki, że tak powiem, nie jestem bardzo...
AVS Media Demo,
Ale słuchaj, ty mnie przyjmowałeś do pracy, nie ojciec. Ja z tobą chciałbym rozmawiać.
Nie,
Dobra.
AVS Media Demo,
generalnie firma jest ojca, a to, że ja z tobą rozmawiałem, to nie wiem, tak samo jak w każdej innej firmie, masz osoby odpowiedzialne za jakiś tam nabór pracowników, a jeżeli masz jakieś ale, no to sobie idziesz do pracodawcy, tak, także weź sobie tam porozmawiaj.
No tym bardziej, że jeszcze ty jakieś wczoraj głupotę mi jebno ty, że kurna to, że to ci udowodnić, tam pracowałeś.
AVS Media Demo,
Dobra, ja wiem, że twoi pracownicy kurna by się wyparli, nie, żeby kurna nie było. A ty myślisz, że się nie zabezpieczam? Się to też zabezpieczam, kurde, zawsze jestem do przodu, myślę. Bo nieraz zostałem wychujany na pieniądze, kurna, ale zawsze walczyłem do końca i wyrwałem te pieniądze. Nie mówię, że jakieś wielkie, ale na pewno wyrwałem te pieniądze.
AVS Media Demo,
Bo ja zawsze walczę do końca, bo ja walczę o swoje, bo jestem człowiekiem. A prawo jest po to, żeby nas też chroniło. Ja wiem, że polskie prawo jest takie, kurna, że jak masz pieniądze, to i masz prawo. Ja nie mam, słuchaj, gościu, pieniędzy, nie ma sprawy. Ale ja walczę o swoje będę. Ja mogę darmowymi drogami przechodzić.
Znaczy właśnie, Michał, to chodzi o to, że nie wiem, my też nie mamy sobie pieniędzy takich, aby sobie sponsorować powiedzmy wszystkich, nie wiem, obojętnie jaką osobę, która by przyszła, bo sobie ma ochotę 2 tygodnie posiedzieć i żebym
AVS Media Demo,
Ale ja ci tłumaczyłem, że tam nie siedziałem, tylko pracowałem.
ja im płacił. Mówię, Michał, ja ci powiem tak, była prosta umowa. Pracujesz u nas, masz jakieś tam pieniądze, załatwiamy wszystkie dokumenty i tak dalej.
AVS Media Demo,
Wyszło jak wyszło, nawet człowiek nie zdążył się, że tak powiem, zorientować w temacie, a ty żeś podziękował za pracę. Także naprawdę, w jakiś sposób też byłeś nie okej, bo nie
AVS Media
Ale to powiedz mi,
dotrzymałeś słowa.
Demo,
w jaki sposób ja miałem teraz odejść po tych 3 tygodniach? No jak miałem odejść w taki sposób? Powiedz no.
No nie no, miałeś nie odchodzić, tak? No albo trzeba było poczekać na wypłatę i wtedy się wypiąć, tak?
No ale dostałem lepszą propozycję, ja potrzebuję pieniędzy, to chyba raczej lepiej jak sobie pójdę chyba, tak?
No dobrze, no to mówię, no to idź, nie wiem, jeżeli uważasz, że nie wiem, jesteś tak bardzo pokrzywdzony, że nie wiem, musisz walczyć,
AVS Media Demo,
Słuchaj, ty byś nie był kurde pokrzywdzony, jakby cię na 500 zł wychurali?
no to idź i walcz, bo tak samo, nie wiem, wydasz parę złotych na paliwo, wydasz tam nie wiadomo jeszcze na co.
Trudno, słuchaj, ja mogę wydać nawet i 1000 zł.
AVS Media Demo,
Ja mogę wydać plecy, nie ma sprawy.
Nie no.
Ale wy bezkarni na pewno nie będziecie, nie ma sprawy. Ja to wiem, gdzie mam cokolwiek zawiadomić. Spokojnie, tu w internecie też się ogłosi takie rzeczy. Myślę, że się kurwa nie da tego załatwić, wszystko da się.
Powiem ci, myślałem, że mówię, jesteś troszeczkę poważniejszy człowiek,
AVS Media Demo,
Jak wy traktujecie mnie tak samo, ja traktuję was tak samo.
a generalnie to jesteś...
Wy chcecie być uczciwi, ja będę też uczciwy, nie ma problemu.
Nie, to
Ale jak wy nie chcecie się dogadać, no to przecież to wasza sprawa.
Ej, słuchaj, kolego, słuchaj, to nie...
I wy nie chcecie ze mną się dogadać, prawnie się dogadamy.
Dobrze, ale już nie nakręcaj się. Po pierwsze, to nie ja, że tak powiem, nawaliłem tutaj, ani mój ojciec, tylko ty żeś powiedział, że masz tutaj jakiś tam temat.
AVS Media Demo,
Także generalnie, no to do kogo masz pretensje? Do mnie? Ja złamałem umowę?
Słuchaj, <laughs> jaką umowę? Przecież nawet jeszcze nie podpisałem żadnej umowy, bo umowa tylko słowna, tak?
No umowę taką.
AVS Media Demo,
No dobra, no to dziwne.
Przyuczenie.
Dziwne, żeby w przeciągu tygodnia powiedzmy wziąć i wszystko w jakiś sposób pozałatwiać, zawsze, że miało być to przez urząd pracy i tak dalej.
Słuchaj, przecież umowę nawet na próbę się ludzie spisują, nawet na tydzień czasu.
Tak, no to ja ci sobie poradzę.
Spisujesz umowę na tydzień czasu i dziękuję.
Znaczy tak, właśnie, trzeba było spisać, tak samo mogłeś powiedzieć, że chcesz taką umowę na tydzień czasu i by nie
AVS Media Demo,
Ale dlaczego ja mam pisać taką umowę, skoro pracodawca powinien mieć od razu umowę?
było jakichś tam...
Dajesz mu od razu, masz dobra, 3 dni próba, jest umowa, podpisujemy, ja 3 dni się próbuję.
No dobrze, ale
Pasuje to pasuje, podpisujemy umowę.
no dobrze, no a próbowałeś się raptem, nie wiem, w 5 dni powiedzmy jakiejś tam pracy, także o 2 dni się będziesz ze mną kłócił?
AVS Media Demo,
Jeszcze raz.
No nie wiem, a ile raptem, nie wiem, było wszystkiego, nie wiem, takich roboczych dni, nie wiem, troszeczkę więcej może niż te 3.
AVS Media Demo,
Także temat był szybko do ogarnięcia, tylko trzeba było, nie wiem, w jakiś sposób normalnie postępować jak człowiek i już, i by nie było problemu żadnego, tak?
Słuchaj, ja chciałem jak człowiek odejść, tak? Chciałem, dostałem lepszą propozycję, nawet z mamą rozmawiałem, mówię, co tu zrobić?
Słucham? No to
No to mama mówi, słuchaj, lepsze pieniądze są do zarobienia, czemu masz nie spróbować? No to sobie spróbuję i jest dobrze tam teraz.
AVS Media Demo,
Pracuję 4 dni, rano, 4 po południu, mam 2 dni wolne i tak dalej, kurwa.
no dobrze, no to Michał, no to... Michał, ja tak samo byłem w niejednej pracy, że przepracowałem, nie wiem, 3-4 dni i też kasy żadnej nie dostałem, bo później wyszło.
Dobra, 3-4 dni, a ja przepracowałem 2 tygodnie, 90 godzin, nie dostałem nawet złotówki za to.
AVS Media Demo,
Jakie 2 tygodnie? 2 tygodnie to masz ewentualne tylko, nie wiem, kwestia kalendarzowe.
Jak? Od 1 maja do 16 pracowałem.
Od jakiego 1 maja, kurwa, do 4 to było wszystko pozamykane. To co ty mi tutaj mówisz od pierwszego?
Jak pozamykane 4 maja? Co ty gadasz w ogóle?
AVS Media
Drugiego?
No
Demo,
Poszedłem do pracy, później czwartego, no tak, no co?
święta.
No to od 1 maja mówię, tam mniej więcej do 16, no to te 2 tygodnie jeszcze pracowałem.
No dobrze, to żeś pracował pewnie po 20 godzin i żeś, dobra Michał, naprawdę nie rozmawiajmy, bo to nie ma sensu, widzę, ty masz tutaj inne wyobrażenie i ja tak samo jak mówię, masz ochotę jeszcze porozmawiać, to sobie zadzwoń do ojca i...
AVS Media Demo.
Nie, to nie ma co z wami w ogóle rozmawiać, jesteście kurna dla mnie niekompetentni. Ja to sobie załatwię prawnie, bo to bez sensu. Tak samo mówili kurna tutaj koleżanka adwokat. Dobra, nie ma, nieważne. Dobra, no na razie.
No hej.